Zobaczmy, na co zamienimy cały bagażnik śmieci, wrzucając je do butelkomatu w Lidlu. No i co, działamy. Licznik zaczyna lecieć. Ilość mamy dzisiaj naprawdę zacną. Zobaczcie, <laughs> ile toreb. Chwilę to zajmie, zanim Kuba wszystko wrzuci. I zobaczymy, ile z tego uda się osiągnąć. Od czasu do czasu będę coś sięgał i mu pomagał. Poczekaj, Kupson. Zbyt długi pojemnik. Poszło. Jak widzicie, na razie wszystko leci po 10 groszy. Zgodnie z tym, co było mówione w promocji. Pomału, Kuba, nie tak szybko, wiesz? Do końca miesiąca promocja trwa, zobaczymy, co dalej. No i coraz bliżej systemu kaucyjnego, który nas czeka. Zobaczymy, jak to wpłynie na nasze zbiory. Czy będzie lepiej, czy będzie gorzej. Bo ilość śmieci, którą tym razem wytargaliśmy, jest naprawdę zacna. Dobra, nie będę was katował tym, jak wrzucamy. Za chwilę zobaczycie wartość końcową. No i zbliżamy się do końca. Zobaczcie końcówkę. Jeszcze rzut oka na to, jak daleko jadą w tym naszym Lidlomacie. No i zobaczcie wynik przy kasie. Kuba obstawiał, że będziemy w okolicach 20 zł. Dużo się nie pomylił. Koniec? Koniec. No i co?
Puste.
19 zł 30 groszy. Mina
121 pustek, 72 butelki. Nasz rekord.
121 puszek, 72 butelki. Rekord. Wypłacamy. I uwaga. Pit. I zobaczcie. I teraz idziemy na zakupy. Tak, Kuba?
Tak.